Hej, hej, tutaj Karinka. Dzisiaj właśnie pokażę Wam znowu moje robaki. Tam tato rąbie drzewo i zawsze coś znajduje. A ja zbieram wtedy te robaki i hoduję je tak, żeby się, żeby przetrwały. Tutaj mam taki jeden, taki całkiem inny jest. To nie wiem, co to za jaki, bo tych to mam najwięcej, tych takich zwykłych. Jedni mówią, że to szkodniki, inni, że nie. Ja je znam, e, znaczy się znam. Nie znam, znam, ale wiem, że ich teraz już jest mało. Tych różnych robaków, tych, e, znaczy się tych robaków jest dużo, jest dużo, ale tych, o tutaj też jeszcze mam, ale tych na wolności, także jak już są e, wyklute robaki, to tych już jest mało. Kiedyś tego właśnie było dużo, to mi rodzice mówili, a teraz tego jest mało, no to dlatego ja nie wiem, szkodniki, nie szkodniki, nie oceniam. Jak ich jest mało, to je trzeba ratować i im pomagać. Mam ich tutaj dość dużo i teraz je sortuję. Jedne do jednego słoika, drugie do drugiego, żeby im za ciasno nie było. Drzewo im też zmieniam, bo one potrzebują takie właśnie nie za bardzo spróchniałe, nie za bardzo um, znowu twarde. Trochę takich tych to też, żeby się w tym umiały schować. Już mam ileś tam lat już takie robaki, u, ale one nie lubię ich dotykać. Lepiej rękawice ubrać. I teraz nie mam kamerzysty, nie mam jak to filmować, więc muszę sobie sama radzić. Chodź tutaj, robaku. Chodź tu, chodź tu. Chodź tutaj delikatnie. I tam. Ja to akurat jestem bardzo pro natura i staram się być dobra dla wszystkich zwierząt. Tutaj ich dużo jest. Jeszcze część ich też tutaj. Tak, przeważnie ludzie to zabijają. No ja to tak nie, nie potrafię, żeby jak widzę, że to jest zwierzątko żywe, no to nie potrafię tego tak zostawić na pastwę losu, czy żeby w ogóle zabić. No to już jest całkiem.
Jakby nie było, największy szkodnik na tej planie-, na tej planecie to jest człowiek. <laughs> Więc skoro jest y, szkodnikiem, no to też, ale zabijać go nie można, no to <laughs> tak samo myślę ze zwierzątkami, nie? Choć one są szkodniki dla nas, ale to nie znaczy, że oni są dla natury szkodniki. To jest tylko my, a my już jesteśmy największym szkodnikiem, więc co mi tam oceniać? Natura je tworzy, więc ja ich zabijać nie będę. W ogródku mi wszystko rośnie. Niektórzy mówili, że w ogródku mi nic nie urośnie, jak ja tam będę larwy zakopywać, bo też jak niekiedy coś znajdę w ziemi, to też nie, nie zabijam, czy mm, nawet nie jestem obojętna na to, tylko zawsze biorę tą larwę i zanoszę w inne miejsce i zakopuję znowu. No, ludzie to różnie, różnie to oceniają, no ale ja tak tego tak nie oceniam. No, mam serce do takich malutkich zwierzaczków. Karinka i jej robaki. Jeszcze im tutaj trochę powybierać. O, tu jeszcze jest jeden. Gdzie cię dać? Tu czy tu? Chodź tu. A, tutaj jeszcze mam taki kawał. Tylko może tutaj dam. Czy nawet tak. I teraz. Tak. O, coś takiego. To jeszcze trochę tej drobnicy. Mhm. Bo już teraz będzie wszystko. Tutaj ten jest chyba nieżywy. Tam już znowu słyszeć, jak tato zabiera się znowu za cięcie tego drzewa.
O. No i to tak, to by było tyle. Robaki są spakowane. Tak tu nie widać ani nie. Tutaj trochę może widać. Tam sobie siedzą. Słoiki jak słoiki, co znajduję, to daję. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się, pa! Karinka przedstawiła swoje robaki.